I dobra, bo ja nagrałem film, ja w sumie muszę go poprawić, no bo nagrałem go tak z dupy, nie? Że zacząłem opowiadać sobie o naklejce z Szanghaju, po czym nagle zacząłem opowiadać o całym Szanghaju. Ale to może zacznę od całego Szanghaju, bo cały Szanghaj już jest półtora miesiąca na promocji. I po półtorej miesiąca dalej nie wiemy generalnie w zasadzie, o co chodzi z tym eventem. Ponieważ po półtorej miesiąca, półtora miesiąca, kurwa, no, mamy dalej tutaj generalnie, patrzcie, to dalej się nie sprzedaje poniżej złotówki, to jest dalej powyżej złotówki, i to się nie kupuje tego dużo, to się kupuje po kilkadziesiąt, kilkanaście sztuk. Więc jakby naprawdę zainteresowanie nie istnieje. Dodatkowo, jeśli chciałoby się spojrzeć na to, jak generalnie wygląda też supply tych kapsuł, no to w zasadzie się nie da spojrzeć, no bo niby tutaj coś pokazuje, nie? Ale z drugiej strony patrz, tu tego mamy <laughs> nagle 18,5 tysiąca, tego nagle mamy 6 tysięcy, tego nagle mamy 1000. I ja nie wiem, o co chodzi, bo jeżeli sobie wejdziecie tu, no to ktoś losowo po prostu se sprzedaje masowo. Tu masz już 5 koła, po czym ktoś sprzedaje dużo <laughs> za 2 złote, więc tak trochę to jest z dupy, to samo to jest z dupy. Jakby 6000 tych kapsuł, tego nigdy nie jest dużo i tak szanujmy się, o co chodzi. I tutaj to samo, jakby 1000 tu, 2000 nagle tu, za to tutaj też 1000 tylko, nie? Tylko 1000 i tu się nic nie sprzedaje w zasadzie, no nic, nie wiem. Wydaje mi się, że nie da się na to patrzeć. Tutaj po prostu trzeba kupić wszystko. Może trochę ceny na flocie sugerują, przynajmniej jak ktoś to obserwował, jak się zmieniały w czasie, sugerują, które jest najwięcej, które jest najmniej, jakie jest najfajniejsze, jaka nie. Bo nie, ponieważ ta legendy jak najszybciej chyba spadły do 80 groszy. Contendersi się trzymali w miarę wysoko, po czym też szybko spadli. Challengersów zawsze było mało po prostu. To pokazywałem, że tam przez pierwsze tygodnie to ich w zasadzie były, nie wiem, z 4 sztuki wystawione. Jeśli chodzi o wszystkie autografy, to wszystkich autografów też jest mało, z czego wydaje mi się, że contendersów będzie najwięcej, ze względu na to, że przez jakiś czas były po złoty 20 czy tam złoty 15 na flocie i potem ktoś sobie to znalazł i bardzo szybko sobie znów przydupiły, nie? I są teraz chyba po 84 grosze, czy jakoś tak. A reszta tych Autografów jest po chyba 90, czy tam nawet złotówkę dobijają. No nie wiem, no można to brać za jakiś, nie wiem, argument, w sensie, że o tutaj tego jest więcej, ale trzeba według mnie kupić wszystkiego po trochu. I dlaczego właśnie trzeba? A trzeba, ponieważ jestem zdania, że jest ich naprawdę mało. Jest ich po prostu za mało. Aktualnie widzimy to, że nawet jak rynek rośnie, to naklejki nie rosną, nie? I ludzie mają w dupie to, co się dzieje na tych eventach. Jednakże jeżeli przyjdzie hype i moda się zmieni i ludzie nagle sobie pomyślą, o, są przecież były naklejki te z eventów, nie? I sobie przypomną, że takie były. I to może być albo koniec promocji na Szanghaju, albo wejście Teksasu, to zależy. To wtedy może się to odwrócić, nie? I ludzie mogą kupować. No, jeśli chodzi o Szanghaj, to takie trzymanie długoterminowe pod taką grę jest co najmniej ryzykowne i nieopłacalne, no bo na pewno w dniu skończenia się operacji, no bo to będzie operacji, eventu, wydaje mi się, że to zostanie zakomunikowane z jakimś eventem i to w jakimś stopniu przyniesie popyt na to, nie? No ludzie zobaczą i sobie będą skupować to tak, jak zwykle to robią, jak debile, bo nie wiem, co oni mają w głowie i można sobie na tym zarobić. I wydaje mi się, że pod to trzeba grać, no bo pod co innego, nie? No bo, no nie wiem, naprawdę to tak trochę, no. I co? To jest tak krótko o całym Szanghaju. W ogóle też, jeżeli ktoś chce kupować Szanghaj, to <laughs> autentycznie teraz się opłaca tylko kupować to na Steamie ze sklepu. Jeżeli chcesz to kupować na floacie, to ci się nie opłaca. Musiałbyś to kupować po... Aż to obliczy. Nie wiem, 1, 66 groszy, już ci to mówię. Po 60 parę groszy byś to musiał kupować. 70 może tak maksymalnie. Chociaż nie, 70 groszy też by ci się nie opłacało. No to widzisz, musiałbyś to kupować poniżej 70 groszy, najlepiej 66, żeby było jakoś git, a jest po 80. Więc tak jakbyś sobie tracił kapkę, to się lepiej kupować na Steamie. I co? No, kiedy? Ja jestem zdania, że w zasadzie za niedługo można. Że już w kwietniu, tak, powinno się zacząć, tak gdzieś w drugiej połowie kwietnia można zacząć o tym myśleć. A dlaczego tak uważam? Ponieważ zobaczcie na kalendarz. Zobaczcie na ten kalendarz piękny. Generalnie w czerwcu już wychodzi Teksas. Będzie maj. Wydaje mi się, że w pierwszej połowie maja to zostanie usunięte. Może na początku drugiej połowy, żeby było takie, nie wiem, chociaż 2-3 tygodnie bez żadnego eventu w sklepie. No bo jeżeli mieliby dosłownie usunąć Szanghaj na tydzień przed Teksasem, to tak do tej pory jeszcze tak nie robili. No nie widzi mi się to i to nie jest takie typowe zagranie Valve. Jednakże marzec, kwiecień, no właśnie, więc jeżeli miałoby być to tu, no to tak gdzieś już w drugiej połowie kwietnia można się zaczynać powoli stakować w to. No bo jeżeli mielibyśmy to przytrzymać miesiąc, to i tak będzie spoko wynik. Wydaje mi się, że taki miesięczny zwrot z tradingu, w sensie z fliperki, oscyluje tak średnio według mnie, no zależy, nie? Jak są lepsze tygodnie, no to tak z paręnaście procent, jak gorsze, to tak z 8, nie? To ten miesiąc byśmy z tej Kopenhagi, wydaje mi się, na pewno na kapsule, na złotówce 8%, no czyli w sumie na kapsule 8% zrobili, nie? A potencjał jest dużo większy. Jakby ja nie widzę tego, że tu pojawia się promocja, w sensie kończy się promocja i nagle to zaczyna kosztować po, nie wiem, 90 groszy. No byłoby to dziwne. No byłoby to bardzo dziwne. Nie spodziewam się takiego czegoś, więc no tak gdzieś mniej więcej ten okres to jest spoko na inwestowanie. Jeśli chodzi o jakieś takie ciekawsze rzeczy z Szanghaju, Boże, ja to mylę, bo to są takie same eventy. To patrzcie to. Dexter 2024. Patrzcie tego pana. Ja uważam, że on może być naprawdę zwycięzcą tego. Po prostu. Może być zwycięzcą tego. Dlaczego? Ponieważ tych kapsuł jest po prostu, tych naklejek i kapsuł w ogóle, po pierwsze nikt nie otwiera. Nikogo to nie interesuje, nikt nie kupuje. Dlatego jak nikt nie kupuje, to ROI kapsuł jest tragiczne, nikt nie nagrywa, nikt nie otwiera i tak dalej. Tego jest mało, po prostu. Tego jest malutko. Jak chcecie, to zobaczcie, co się na froncie dzieje z tą kapsułą. Jakby to tutaj już daje pieniądze na zarabianie. Sprzedaje się to po tyle, no sprzedaje się to, więc pozdro. Jezusie Chrystusie, to się sprzedało z... O Jezu. No, to są pieniądze ogólnie. I to całkiem dużo. I co? No, wydaje mi się, że ta naklejka chyba nie muszę nikomu mówić, dlaczego mogłaby być całkiem spoko opcją. Poza tym, co już wymieniłem i co? No, to może być taki Dick Stacy. Nie? Może być. Jakby nie mówię, że będzie, ale może być. Jak już kupować jakieś naklejki, to wydaje mi się, że takie są odpowiednie, nie? No bo zobaczcie, to kosztuje złoty 50. Czekajcie, gdzie to jest? O, złoty 50. Jest 1000 tego tylko. Jest złoty 50. Na papierze. To wydaje mi się, że jest dużo. Przy czym se trochę spadło teraz. No i Generalnie ja jestem za goldem. Dlaczego? No bo jakby jak już ktoś będzie robił te crafty, to w sensie jeżeli to faktycznie będzie kiedykolwiek drogie ze względu na to, co ta naklejka reprezentuje, to posiadanie golda będzie autentycznie bardzo, bardzo takie rzadkie, w sensie, no nie wiem, jak to powiedzieć. No to będzie jak z Dick Stacy, nie? No 1 do 1, po prostu. Albo z Roxem czy coś, nie wiem, no. Tak, tak jest, nie? No i co? Tyle mogę powiedzieć o tym pięknym evencie. Jak ktoś chce, to niech se kupuje. Generalnie ja na pewno to kupię. Po prostu. Tu trzeba, jakby ja mam jeszcze trochę czasu, tak z miesiąc na zorganizowanie budżetu. I co? No, zobaczymy, co to będzie. Jakby to też może być tak, że to jutro usuną. Nie, jakby my tego nie wiemy, no ale Valve działa tak, że raczej wiemy, jak działa Valve. I oni lubią raczej dłużej niż krócej i raczej lubią pod górkę wszystkim takim właśnie ludziom, a usuną, jutro będę milionerem, niż razem z nimi sobie współpracować, nie? Chociaż na Kopenhadze z tymi viewer passami nieźle zrobili. No, to tyle. Elo. Tak w sumie. Takie 10 minut.